Zbliża się nowy rok. Zbliżają się nowe cele, postanowienia. Nowy rok, nowa ja, nowy ja. I jednym z takich założeń teraz na pewno będzie: ja już nie będę o sobie źle myślał, ja już nie będę o sobie źle myślała, mówiła i będę siebie kochać ponad wszystko. To są bardzo piękne postanowienia, inicjatywy i tego się trzymajmy. Ale do tych postanowień musimy dołożyć jeszcze troszeczkę realizmu. No bo jak długo już o sobie źle mówisz, źle myślisz? Czy wspierasz siebie w ogóle w trudnych sytuacjach? Zakładam, że na palcach swoich rąk możesz policzyć ilość sytuacji, w których naprawdę autentycznie przez chwilę przemknęło przez twoją głowę, że siebie lubisz. Więc na podstawie tego możesz wyciągnąć wniosek, które myślenie jest u ciebie automatyczne i jakie myślenie załączy się wtedy, kiedy pojawi się następna trudna sytuacja. Więc postanowienie sobie tego celu to jest jedno, a realizm to drugie. Jeśli zakładasz bajkową wersję swojego celu, to ten cel bardzo szybko zniknie ci z oczu. O wiele lepiej jest sobie założyć, że będziesz powolutku codziennie wprowadzał nowy nawyk myślowy. No i oczywiście, żeby ten nawyk wprowadzić, potrzebna będzie samodyscyplina. To może wydawać się szalone, ale uważam, że na początek bardzo dobrze jest mówić do siebie na głos. Dlaczego na głos? Dlatego, że nasz umysł już tak bardzo jest zawalony tymi myślami podświadomie zakodowanymi, że tak czy siak będziemy się gubić pomiędzy myślą Boże, jak ja siebie kocham, a myślą Boże, ale jestem zjebany. Ta pozytywna myśl po prostu umrze, bo nie ma jak się tam zagnieździć. Nie ma potwierdzenia, że ta myśl jest prawdziwa. Więc te myślenie tak naprawdę powinno przyjść do nas z zewnątrz. Tylko że tym razem zamiast chodzić i żebrać po ludziach o trochę uwagi i miłości i o miłe słowo, sami będziemy sobie je dostarczać. I oczywiście najważniejsze jest to, żeby robić to codziennie. I teraz tak. Na pewno będziesz potrzebował lustro, szybę, która odbija twoje odbicie, spacery i twój głos. Jeżeli chodzi o metodę z lustrem, to ja proponuję zacząć od tego, żeby najpierw przyzwyczaić się do tego, że patrzysz sobie prosto w oczy.
Bo przypuszczam, że kiedy przychodzisz obok lustra, to patrzysz na siebie tylko wtedy, kiedy się malujesz, kiedy po prostu patrzysz, ile masz pryszczy, jakie masz niedoskonałości. Nie patrzysz sobie w oczy, nie patrzysz na osobę, która jest tam w środku. No i komunikaty. Najważniejsze jest to, żeby nie mówić kocham siebie. Bo wiecie co? To jest bullshit. Na tą chwilę to wy nawet tego nie czujecie. Nie jesteście w stanie nawet przyjąć tego do świadomości, do wiadomości, że wy możecie sami siebie pokochać. Więc to będzie brzmiało jak kłamstwo, no i tak jakbyście chcieli siebie zmusić do tego. Absolutnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby dostarczyć sobie tego z zewnątrz. Otoczyć się komunikatami, swoim głosem. I ja też proponuję taką rzecz, żeby wziąć swoje zdjęcie z dzieciństwa, położyć to sobie obok tego lustra i mówić najpierw do tego dzieciaka, który jest na tym zdjęciu. Te komunikaty, które będziemy do siebie kierować, tak jakby z zewnątrz, to mają być te komunikaty, których potrzebujemy usłyszeć, których potrzebowaliśmy usłyszeć za dzieciaka. Czyli kocham cię, jesteś dla mnie ważny, jesteś dla mnie ważna. Chcę ciebie pokochać. Jak mogę ci pomóc? I to jest zadanie codzienne, bo tylko tak możecie dotrzeć do siebie, do wewnątrz. I to te wasze ja przed wami się będzie otwierało powolutku. Będzie kwitło i będzie się czuło bezpiecznie, żeby otworzyć się przed wami, by naprawdę to poczuć. I na początku naprawdę pojawiają się bardzo różne emocje. Może pojawić się takie uczucie cringe'u, może się pojawić płacz, żal, smutek. Pozwólcie sobie na te emocje, bo te emocje się pojawiają, bo tak długo nie słyszeliście tych komunikatów, tak długo byliście głodni tego, żeby ktoś was pokochał, że kiedy dostajecie to tak jakby od siebie z zewnątrz, to jest prawie trudne do uwierzenia w to. I myślę, że kiedy wam już zacznie wychodzić to mówienie do siebie za dzieciaka, powolutku będziecie przenosić dokładnie te same odczucia do siebie w lustrze. I tak samo będziecie sobie patrzeć w oczy, to jest najważniejsze, zobaczyć siebie, siebie wewnątrz i tam kierować te komunikaty. Po jakimś czasie możecie zauważyć, że Czujecie się lepiej. Zauważacie pewne rzeczy, zauważacie siebie. Zaczynacie się pewniej czuć, bo czujecie się ze sobą bezpiecznie. Nabieracie tego przekonania, że hej, ja rzeczywiście zaczynam siebie kochać. I sami przed sobą będziecie otwierali nowe możliwości. Łatwiej wam będzie sobie stawiać granice, łatwiej wam sobie będzie mówić nie dla rzeczy, które wam nie służą. No bo hej, kocham cię. To znaczy, że jak ja ciebie kocham, jak ja siebie kocham, to trzeba zacząć wybierać dokładnie takie rzeczy, takie osoby i takie sytuacje, moje reakcje na te sytuacje, żeby potwierdzić to. Będziecie to robić podświadomie. I wtedy zaczyna się robić ten nawyk myślowy. I nawet jeżeli ktoś przyjdzie do was i powie wam, ale jesteś głupi, ale jesteś głupia, ale jesteś do niczego. Może pojawić się ukłucie, może pojawić się to uczucie takiego zniesmaczenia, ale za chwilę się na tym chwycicie i sobie pomyślicie, że to nie jest personalne, to nie jest wasza prawda, to jest ta osoba. Ta osoba ma z czymś problem, ma problem ze sobą, ze swoimi odczuciami, tak bardzo źle się ze sobą czuje, że potrzebuje na chwilę poczuć się lepiej waszym kosztem. I takiej osobie należy współczuć. Życzę wszystkim powodzenia. Sobie też, bo ja też nad tym pracuję. To nie jest takie hop-siup. I myślę, że jak zaczniemy sobie robić takie rzeczy w stronę tego, to zacznie się naprawdę bardzo fajna zmiana.